No kuźwa! No jak to zostaje? Verdansk Elite Sniper <laughs> Warzone.
Kurwa.
Zimno, zimno.
A, jebać.
Ciepło. Ciepło, ciepło.
O, dobra, dobra.
O, zimno, zimno.
A ty kurwa, a chuj w dupę z tą twoją pepeszą.
Tu na dachu było.
Już pewnie znikła. A chciałem tam wejść, ale mówię.
Nie, nie, nie. Ona na ziemi leżała.
Aha.
A nie, sorry, to na tym dachu było.
Spierdalaj.
Albo na tym.
Dobra. To chyba czysto. O, co jest? Jak mnie kurwa lagło?
Idę.
Ja do podniesienia jestem. Co się odjebało, ej?
O, ale dostał.
Aha, kurwa, dobra. Pięknie.
Bo co ty, chłopie? Poddaję się. Bo nie ma szans, chłopie. Pokaż mi, on ulhaka ma przez ścianę od razu. Nie, no bez szans.
W środku, w budynku.
A jest. Kolejne. Dobra, woda, może wziąć jakiś zestaw. Arturito, tam. Obite, obite, obite. Dobra, masz go. Kurwa, przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie!
O kurwa, na mnie też. Mam jednego.
Okej, nie da rady grać. Dobrze, że to ostatnia gierka.
Crack. Na mnie crack one jest.
No go.
Knock.
Ej, rzeczywiście trzeba w krocze walić. <laughs> A nie w głowę.
Ej, piknę tutaj kurwa z heady.
Bez knokowych, bez kewów.
Oni grają inside jak coś.
Knock, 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 knock!
Kurwa, nice, jedź, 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 jedź!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Skąd ja kurwa dostałem? Nie, kurwa mać, stary. Ręce ci kurwa upierdolę, jak cię znajdę, ty kurwa szmato pierdolona. Nie kurwa, pod teksturami kurwa, pod mapą, jebana szmata, kurwa.
O ja pierdolę.
No tak, kurwa. Ta gra mnie dzisiaj tak szmaci, że to kurwa jest niemożliwe. Ja robię kurwa klipa. To się kurwa ej, wypierdoliło na 10 km w powietrze kurwa zrzut przed moimi oczami.
Nie będzie. Cii.
Pokażę tym kamieniem, no.
No widzę.
Nice. Weź sobie ammo ze mnie. Nice!
I'm getting lit up.
O kurwa, na chłopa prosto zlądowałem. O nie.
A few moments later.
To dwóch kurwa na ten rzut kampi, chuj. Jeden powalony. Drugi też. Śmiecie jebane.
Chipcha Wuda! Chipcha Wuda! I said that to you, man!
Ile można, kurwa?
Niosę. Jedzie, góra.
Dawaj, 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 leży, ostatni, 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 ostatni. Nie.
Ja pierdol. Ej, jakim cudem on się wykewował? On się podniósł i miał full kewa, czaisz? Bo mu skewowałem? Go skewowałem, jak? Jak?
Nie, nie widzę, bo... Dobra. Dobity. Tu jest plecy. Knock. Nie ma go. Jeszcze tu jest. Nie ma go.
Nice.
O kurna, snajper. Dobrze, nie mają aima tak samo jak my. A czołganie fajnie zrobili.
Dobra, to na sklepik.
Tam jest jeden jak coś.
No po... No, właśnie, kurwa, właśnie! Ech. Przejdę się.
Daj im ostrzał młodzieżowy. Dać?
Nie, to nie to, bo oni tam.
Gościu obok nas, do sklepu poszedł.
O kurna!
Co?